Nie jestem w stanie ci udzielić takiej informacji.
Jack, pamiętasz, że rekin to jeden z naszych? To jeden z nas? O co tutaj chodzi, Jack?
Nie jestem Jackiem, którego pamiętasz.
Co się stało?
Teraz jestem inny.
O co tutaj chodzi?
Mogę ci w sumie tylko tyle powiedzieć, że w tym miejscu wszystko się zakończy.
Jack, odłóż tą broń. Dobrze mnie znasz.
Dwayne.
Możemy się dogadać.
To jest już koniec. Wszystko się kończy tu i teraz.
ciebie.
Rozumiesz, o co chodzi?
Do czego ty dołączyłeś? O co tu chodzi?
Nie wykonuj teraz żadnych głupich ruchów.
Spokojnie, nie ruszam się.
Spójrz tylko za siebie. Mówię, to wszystko musi się skończyć tu i teraz. Nie jestem...
Więc tak sobie to zaplanowałeś, myślisz, że to czemuś rozwiąże? Pamiętasz, po co walczyliśmy? Pamiętasz, po co to było?
To, co planowałem, jest już przeszłością. Teraz żyjemy teraźniejszością, Dwayne.
Więcej. Prawda.
Nie jestem już tym samym
Jack, to nie ma sensu.